Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku wodnika i zapraszam Was na czytanie na grudzień 2024. Jaki ten grudzień będzie? Pamiętajcie, że tu popłyną porady, podpowiedzi, wskazówki. Tarot w moim wydaniu to nie jest wyrocznia, nie traktujcie tego tak. Pamiętajcie również, że czytanie jest kolektywne, czyli nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie, ale warto wysłuchać, a nuż popłyną tu jakieś fajne podpowiedzi, które może będą napędzać do działania, do zmian. Dobrze, osoby spod znaku wodnika, co tutaj u Was w grudniu się pokazuje? Moje drogie wodniki, ta konfiguracja kart może mi mówić jedno. Czy Ty czujesz się pominięty w pracy? Czy Ty czujesz się osobą niezauważaną w pracy? U niektórych z Was pokazuje się taka sytuacja, że może Wasz statut, może jesteście emerytem już, rencistą, wiek wskazuje na to, że ktoś gdzieś nie bierze Was pod uwagę, żeby awansować, żeby lepsze, godniejsze warunki Wam zapewnić. Czujecie jakiś dyskomfort na pracy i na zarabianiu. Tak przynajmniej energetycznie wchodzicie, ale przyjdą do Was wiadomości, przyjdą do Was wieści na ten temat i te sprawy będą się w jakiś sposób wyjaśniać. Mam wrażenie, że tu przyjdą dobre wieści. Mam wrażenie, że to jest tylko kryzys chwilowy i przejściowy i jeżeli obawiasz się, że nie będziesz mieć pracy, że ktoś nie podejmie z Tobą tej współpracy, że te finanse do Ciebie nie przyjdą takie, na jakie liczyłeś, to się mylisz. To wszystko się będzie w grudniu klarować, wyjaśniać, a te poczucie niestabilizacji, te trudne emocje, które gościły w Twoim umyśle, te konflikty wewnętrzne, te takie wrażenie, okej, nie wychodzi mi w tym, dobiega końca. Idą do Ciebie tu jakieś dobre wieści, idzie do Ciebie tu jakaś obfitość, współpraca, praca, zarabianie. Bardzo tutaj ładnie się pokazuje. Będziesz, drogi wodniku, nastawiony na jakąś gościnę, na jakieś celebrację. Karty mi pokazują, może będziesz planował jakąś uroczystość. Tak. I teraz tak, odezwie się do Ciebie osoba i zaproponuje Ci fajną pracę, fajne pieniądze. I tutaj, no, tego się trzymaj, uwierz w to, a zobaczysz, że tak się będzie działo. Karty mi też pokazują, trochę Ci towarzyszy trudnych emocji i nad tymi emocjami warto by było w grudniu popracować, bo czasami możesz wpadać w takie trochę nerwy, no jak to w życiu bywa. I karty mówią, że możesz troszeczkę ranić swoje otoczenie, więc no przyjrzyj się temu, przyjrzyj się temu. Na pewno w pracy otoczenie nie jest dla Ciebie przychylne.
Drogi wodniku, karty pokazują, więc nie ufaj wszystkim, z kim pracujesz, z kim współpracujesz. I teraz tak, do niektórych z Was przychodzi miłość. Te osoby, które są osobami wolnymi, singlami, karty pokazują, przychodzi uczucie, przychodzi miłość, przychodzi relacja, jest tu jakaś osoba, jest tu jakiś wielbiciel, jest tu jakieś uczucie. Dla osób, które są od dłuższego czasu w jakiejś niepisanej relacji, sami nie wiecie, jaki to jest status relacji, no to karty pokazują, może w końcu ten partner w jakiś sposób Wam się zadeklarować, może go w końcu oświeci i poczuje potrzebę, żeby się oświadczyć, albo zaproponuje Ci coś więcej niż tylko zwykłą taką przelotną relację. Coś tutaj na rzeczy jest. Karty mi też pokazują, że dla tych osób, które są w relacjach, w związkach, będzie budowanie wspólnej przestrzeni, będzie poprawa relacji w związku, będzie więcej uczucia, więcej miłości. No po prostu w relacjach stałych taka iskierka będzie rozbudzać się między Wami, ale też muszę to powiedzieć, bo tak się pokazało, do niektórych z Was, może to jest tylko do jednej osoby, będzie chciała wrócić osoba z przeszłości i po prostu ktoś tu usilnie, z kim kiedyś coś Ciebie bardzo mocnego i gorącego łączyło, ktoś taki będzie chciał do Ciebie wrócić. Karty mi pokazują ładne pieniądze, możliwość awansowania, otrzymania pracy. Wiem, powtarzam się, ale myślę, że to są fajne, radosne wieści. Ja też tutaj widzę, że trudne możesz mieć relację z jakąś młodą osobą w swojej przestrzeni. To może być Twoje dziecko albo jakaś młodsza od Ciebie osoba, która jest w toksycznych energiach, która jest osobą takim trochę manipulatorem, kimś, kto skupia na sobie uwagę, kimś, kto jest absorbujący bardzo albo ma problemy wychowawcze czy szkolno-wychowawcze. I tutaj trzeba zmienić schemat działania do tej osoby. Jeżeli jest to dziecko, kary, nakazy, zakazy, ja już to widzę, nie pomagają. Tutaj trzeba obrać inną ścieżkę, inną drogę. Karty mi też pokazują, będą się rozwiązywać u Ciebie problemy życiowe, będą się rozwiązywać te sytuacje, które do tej pory są dla Ciebie trudne i wymagające. Wychodzisz z energii zawieszenia i dobre wieści płyną do Ciebie na płaszczyźnie zawodowo-finansowej. Osoby wolne, single, wodniki, grudzień dla Was. Osoby wolne, single, oświadczyny, zaręczyny, widzicie, jakaś jedność, pojednanie. No, niektórzy może nawet postanowią gdzieś sobie wyjechać na jakiś wspólny urlopik, wakacje, szczęśliwe momenty, bardzo ładnie dla osób wolnych, dla singli, dla tych osób, które są całkowicie singlami, jeszcze nikogo przy Was nie ma, będziecie flirtować, ktoś pojawia się na horyzoncie. Wodniki, osoby będące w związku, w relacji, co tutaj u Was, wodniki, na grudzień?
Trzeba popracować nad emocjami, bo słowa mogą trochę ranić, zachowania mogą ranić. Czasami mogą być trudniejsze słowa, czasami mogą być trudniejsze momenty, ale karty pokazują, będzie poprawa relacji, miłość wzrasta, rozpalanie tej iskierki namiętności, serce będzie płonąć do siebie nawzajem, ale nad tymi emocjami trzeba faktycznie popracować. Będzie taka równowaga i miłość, i życie, i to wszystko będzie w równowadze, ale drogi wodniku, widzę trochę kompleksy w Tobie mi się tu pokazały i miłość własna się kłania do uzdrowienia. Popracuj nad miłością własną. Co jeszcze potrzebujesz usłyszeć? Coś musisz, wodniku, odciąć, coś musisz odciąć, nie skupiać się na czymś. Jeżeli są przy Tobie fałszywe osoby, które tak jak te psy ujadają, ciągną cię w dół, powodują u Ciebie niskie wibracje, nie pozwalaj na to ściągać się w dół, nie, tylko miłość, tylko pozytywne nastawienie i taka miłość w sercu i ta energia wybaczania jest właściwą ścieżką do tego, żeby w życiu wzrastać. Potrzebujesz też komuś coś wybaczyć. Jakaś tu jest rana, może to być rana Twojej mamy, bez względu na to, jaki masz wiek, drogi wodniku, czy jesteś już osobą w sędziwym wieku, Twojej mamy już nie ma na tym padole ziemskim, czy jesteś osobą młodszą, pośrodku mniej więcej wiekowo, a jeszcze Twój rodzic żyje. Bez względu na to jest tu jakaś rana ze strony kobiety zadana. Najprawdopodobniej jest to mama, ale nie musi być. Zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Do wielu z Was idzie miłość, czego Wam z całego serca życzę, a Ty będziesz osobą, która coś odkryje, wpadnie na jakiś fajny pomysł, coś odkryjesz. Może odkryjesz taką potrzebę, żeby coś w swoim życiu zmienić. Co warto by było, drogi wodniku, nad czym warto by było, żebyś popracował w grudniu nad sobą. Widzisz, masz ranę emocjonalną, masz dziurę na serduszku, coś Ciebie boli, ktoś Ciebie skrzywdził i tutaj trzeba z tą raną popracować nad serduszkiem. I to tyczy się rodziny, Twojego rodu, plemienia, korzeni, z których pochodzisz, wywodzisz się. Jakaś tam duma była, jakaś dumna kobieta była, która nie akceptowała Ciebie, nie kochała Ciebie i tutaj trzeba to uzdrowić, tą emocję. Patrz, masz miłość własną, popracuj nad miłością własną. Bądź osobą silną, dumną, pewną siebie, a pod spodem talii masz kartę miłości. Idzie miłość do wielu z Was, ale do tych osób, które <laughs> mają tą miłość przy sobie, które są w relacji. Nie są to łatwe relacje, bo te relacje są relacjami skomplikowanymi, one są po coś, one czegoś uczą, jesteście dla siebie lekcją w tym życiu, w tym wcieleniu.
I jakie przesłanie anielskie dla wodnika? Jakie przesłanie anielskie? Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemno-niebieski, szczelnie otulający cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał wezwie cię w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej. Uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Dziękuję, że jesteście. Wszystkiego pięknego Wam życzę, cudownego grudnia. Pozdrawiam Was serdecznie.